Siemaneczko, z tej strony Maciej i w tym odcinku pokażę Ci, jak możesz rozszerzyć przestrzeń dyskową systemu Ubuntu, który korzysta z LVM-a bez reinstalacji i utraty danych. Jeśli chodzi o cały proces, to mam środowisko na VMware Workstation. Chciałbym tu sobie rozszerzyć dysk i pokażę Wam właśnie, jak to zrobić, żeby było to widoczne na naszej maszynie wirtualnej, ponieważ jeśli sobie po prostu zrobimy expand na samym dysku, to niestety sama maszyna tego nie ogarnie, trzeba jej pomóc. Więc zacznijmy sobie od tego, że biorę naszą maszynkę i ją wyłączam. Klikamy sobie teraz Settings, wybieramy sobie hard disk i dajemy expand. Ja sobie go rozszerzę do 30 giga. Dajemy expand, OK, OK i włączamy naszą maszynkę. Ja połączę się do niej za pomocą SSH i teraz możemy użyć komendy lsblk, żeby sprawdzić wszystkie nasze dyski i partycje. Dzięki temu możemy upewnić się, który dysk i partycja zawiera LVM oraz czy widać nowe nieprzydzielone miejsce. Tak więc jeśli sobie zobaczycie właśnie to Ubuntu, to jest nasza partycja LVM, a sam dysk SDA widać, że ma size 30 giga, czyli widzimy, że zostało coś dodane. Jeśli mielibyście z tym problem, to możemy użyć tej komendy. Informuje ona jądro systemu, że dysk dev SDA mógł się zmienić, na przykład został powiększony i po takim skanie powinniśmy tu zobaczyć nasze powiększone miejsce. Zobaczmy teraz informacje o grupach LVM i naszych wolumenach, więc wpiszmy sobie vgdisplay. Widzimy tutaj informację o naszej grupie wolumenów, więc mamy na przykład nasz Ubuntu VG. Widzimy, jaki jest size. Nie mamy tutaj nic wolnego miejsca, żeby go rozszerzyć, więc mamy te standardowe 23 giga, czyli to, co było przed naszym rozszerzeniem. I wpiszmy sobie jeszcze lvdisplay. Pokazuje nam dane o logicznych wolumenach, więc mamy tutaj na przykład lvpath, który za chwilę nam się przyda, ja to sobie skopiuję. No i mamy lvsize 23 giga. Użyjmy sobie teraz cfdisk. Jak widać, mamy tutaj dostępne miejsce, więc lecimy na dev sda3. Dajmy sobie na dole resize i możemy sobie to podciągnąć o wolne 5 giga, więc dajemy Enter. Następnie zapisujemy. Wpisujemy sobie tak. Sprawdźmy sobie jeszcze raz, co nam wyświetli vgdisplay i lvdisplay. Jak widać, nic się nie zmieniło, więc użyjmy sobie komendy pvdisplay. Widzimy tutaj nasze fizyczne wolumeny i jak widać, nie mamy tutaj jeszcze wolnego miejsca, więc wykorzystajmy sobie komendę pvresize i podajmy dysk, który tutaj mamy w pvname. Sprawdźmy sobie jeszcze raz pvdisplay. Jak widać, teraz mamy wolne miejsce, które możemy sobie rozszerzyć. Ta komenda mówi LVM, że partycja dev sda3 się zmieniła i teraz jest większa. Dzięki temu nasz system LVM może zacząć korzystać z dodatkowego miejsca, więc jeszcze raz sobie sprawdźmy co nam się wyświetli w pvdisplay, vgdisplay i lvdisplay. Jeśli chodzi o vgdisplay, widać, że teraz mamy wolne 5 GB, więc rozszerzmy sobie teraz ten logiczny wolumen o całe dostępne miejsce, więc wpisujemy sobie lvextend -l i tutaj chcemy, żeby o całe 100% wolnego miejsca rozszerzyć wolumen na ścieżce, którą sobie stąd kopiujemy. Sprawdźmy sobie jeszcze raz lvdisplay. Jak widać, LV size teraz mamy 28 GB, więc widzimy nowy, większy rozmiar naszego wolumenu logicznego. Niestety system plików nadal jest mniejszy i trzeba go poszerzyć, a możemy to sprawdzić za pomocą na przykład komendy df -h, gdzie przy tej ścieżce widzimy 23 GB i możemy to rozszerzyć za pomocą resize2fs i podajemy jeszcze raz tą samą ścieżkę, kopiując z lvdisplay i sprawdźmy sobie jeszcze raz df -h i jak widać, mamy teraz dostępne tutaj 28 GB, więc w ten sposób udało nam się rozszerzyć nasz system plików. Teraz mam miejsce w końcu na dodatkowe dockery, więc możecie szykować się na kolejne odcinki. Dzięki bardzo za uwagę. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzu. Do usłyszenia i cześć!